Dzień dobry, witam wszystkie strzelce i zachęcam do posłuchania o tym, co będzie Was czekało w roku 2018. No więc dla strzelców będzie to rok może trochę dziwny, bo będę namawiała Was do zamykania wielu spraw, a to za sprawą Jowisza. Jowisz jest władcą Strzelca i zawsze układając taki bardzo ogólny horoskop, patrzymy się, gdzie jest władca, a władca Strzelca jest w znaku Skorpiona. I tu właśnie mówi o tym, że nastąpi penetracja psychiki, a nastąpi takie duże przyglądanie się z Waszej strony temu, co już zostało osiągnięte i temu, co dopiero może być przez Was zamierzone. I takie dwa nurty. Z jednej strony Saturn, który był przez 2,5 roku w Waszym znaku, czyli był w znaku Strzelca i wskazywał Wam ograniczenia. Teraz Jowisz w znaku Skorpiona znowu mówi o zamykaniu pewnych rzeczy i przygotowuje Was tenże Jowisz jednocześnie do tego, aby pod koniec roku 2018 ruszyć intensywnie do przodu. Czyli z jednej strony blokada, ponieważ nie można decydować pochopnie. Bardzo to lubicie, ale niestety nie tym razem. Żaden nastrój, żadna chwila, żadna decyzja spontaniczna, tylko wszystkiemu się bardzo dokładnie przyglądamy, sprawdzamy wielokrotnie, skrupulatnie, dokładnie, ponieważ układ, w którym jesteście, on mówi o zakończeniach tak naprawdę, o zamknięciu się na pewne układy, na pewne okoliczności życiowe. No to co będzie? Z jednej strony zaowocuje to zmianą w kontaktach, a przede wszystkim zmniejszenie tych kontaktów. Dojdziecie do wniosku, że niekoniecznie wszystkie te kontakty są dla Was owocne i w związku z tym będzie tutaj duży ukłon w stronę innych osób, które do tej pory nie były przez Was zauważone, a odcięcie się od starych układów. Wiosna i lato 2018 to jest taki czas wyzwaniowy. I pamiętamy o tym, że Strzelec to znak ognisty, zatem płynie w Was bardzo, bardzo gorąca krew, ale tym razem namawiam do dystansu, namawiam do namysłu. Najtrudniejsza sprawa to oczywiście cierpliwość, czyli zachowanie cierpliwości. Przyda się ona w wielu sytuacjach codziennych i niecodziennych. Może w niecodziennych sobie dajecie radę, natomiast w tych codziennych niekoniecznie i tutaj ta uważność będzie wskazana.
Uwalniacie się od złudzeń, ale tutaj Saturn 2 lata pracował nad tym, aby te złudzenia były dokładnie wypunktowane, więc tylko wasza czasem niechęć, czasem przywiązanie do tego, co było, będzie Was spowalniać. Pierwsza połowa roku to jest przyblokowanie energetyczne. Mniej tej energii, czyli mniej benzyny w baku, mniej zasobów energetycznych, więcej zmęczenia takiego odczuwalnego już na co dzień. I dlatego ta pierwsza połowa roku, a szczególnie te miesiące zimowe, realizacja tylko tego, co jest konieczne. Tylko i wyłącznie, czyli od do. Zaplanujecie sobie coś, realizujecie. Jeżeli nie wychodzi, to znowu trzeba się zastanowić nad tym, czy przypadkiem to, że nie wychodzi, nie jest też dla Was jakimś sygnałem. Oczywiście kończenie znajomości, to już wiecie. To jest takie filtrowanie relacji, takie czyszczenie, trochę tak jak mamy mętną wodę i musimy w jakiś sposób ją przefiltrować, żeby doprowadzić do stanu używalności, żeby wszystko, co dociera, było czytelne. A dopiero oczywiście 31 października Merkury wchodzi do Waszego znaku. I tutaj kolejna fajna sprawa, ponieważ macie mało czasu, żeby załatwiać ważne kontakty, podpisywać kontrakty, umowy, bo taki czas do rozstrzygania czegokolwiek jest do 16 listopada. W listopadzie znowu macie bardzo ciekawie, ponieważ Jowisz wchodzi do Waszego znaku, więc takim optymalnym czasem na robienie czegokolwiek ważnego w życiu jest czas od 9 do 15 listopada, więc jeżeli możecie coś planować, to te terminy są optymalne. No i listopad 2018 to jest wyraźne przyspieszenie. Jest takie podejście czasem, że się pytacie, że to będzie tak czy nie będzie. Im więcej rzeczy wyczyszczonych i uwolnionych, tym macie więcej miejsca na to, aby te rzeczy fajne, oryginalne, optymistyczne i optymalne dla Was miały miejsce. Im mniej tego zrobicie, a to już od Was zależy, no to jest potem problem, aby coś sensownego zacząć. Czyli trzeba tutaj mieć pozamykanych bardzo, bardzo wiele sytuacji trudnych, ale też łatwych, z których nic nie ma. No bo ciągniemy coś, ciągniemy, nic z tego nie ma, ale ciągniemy siłą rozpędu. Tutaj zamykamy. Potem mamy układ, kiedy Jowisz wzmaga nasz apetyt na życie, Jowisz w Strzelcu zwłaszcza, a więc dla singli to jest czas poszukiwania drugiej połówki, a dla osób w związkach to jest czas naprawiania relacji. I znowu namawiam na końcówkę roku, czyli listopad, grudzień, kiedy Jowisz będzie już w znaku Strzelca. Macie 7 grudnia nów w Waszym znaku i tutaj bardzo istotna kwestia, ponieważ wskaże on te dziedziny, na które można się otworzyć i te dziedziny, albo jedna dziedzina, która będzie takim leitmotywem roku 2019, czego oczywiście Wam życzę.
Horoskopy dla znaków zodiaku na rok 2018 są horoskopami bardzo ogólnymi, bo inaczej być nie może. Wiadomo, że każdy z Państwa, każdy z Was ma słońce, czy to w byku, czy w baranie, czy w koziorożcu i tylko o słońcu mówimy jako takim. Natomiast nie wiadomo, gdzie jest ascendent, gdzie jest księżyc i tak dalej, i tak dalej. I to już jest kwestia horoskopu indywidualnego. Jeżeli ktoś ma ochotę na taką analizę, to zapraszam na moją stronę, gdzie można się zapoznać z pełną ofertą. Jeżeli Państwo jesteście zainteresowani prognozami na rok 2018 dla innych znaków zodiaku, zapraszam na moją playlistę.